Olo Studio, feat Stanisław Kopczyński, lecimy z rapem. trzy, dwa, jeden. Katolicka Szkoła Podstawowa, każda inna za nią się schowa. Nauki tutaj jest wiele, ale w niej pomogą nasi nauczyciele. Jeśli chodzi o przyjaciół, szybko ich znajdziecie. Jak zaczniecie tu uczęszczać, to szybko nie odejdziecie. Nasi uczniowie to zgrana gromada. Wybór szkoły raczej jasna sprawa.
Powstaje pytanie, czy humaniści są potrzebni w dzisiejszym świecie. Wydaje się, że bardzo potrzebni, ponieważ y, przygotowują takie drogowskazy dla narodu i dla y, każdego z nas, które y, pokazują, y, którą drogą powinniśmy iść.
Kochani, uwierzcie mi, matematyka jest przedmiotem może dosyć trudnym, ale pięknym, jak niektórzy mówią, jest królową nauk. Ja również się pod tym podpisuję. Mam nadzieję, że nie obrażą się nauczyciele innych przedmiotów, ale ja cały czas twierdzę, że ktoś, kto logicznie myśli, poradzi sobie ze wszystkim. Kochani, chciałbym Was przekonać do tego, że matematyka, mimo że jest trudna, to są jednak pewne schematy. Nie bać się matematyki, pokochać ją, a wtedy ona się Wam odwzajemni.
Szkoła podstawowa to najważniejszy wiek z punktu widzenia rozwijania zainteresowań, taki, który skutkuje wyborem kierunków studiów, karier, zawodu, czy po prostu życiowych pasji. Fizyka, którą rozwijamy na naszym kółku fizyki i astronomii, pozwala oswoić nam się z tym, co niezrozumiałe, z tym, co być może jest trochę trudne, ale i zadawać ciekawe pytania, tak żeby zrozumieć i przestać się bać.